Witam. Chcę Wam zaprezentować pastę homeopatyczną. Wiecie, co to jest homeopatia? Muszę otworzyć. Homeopatia to wtedy to jest takie lekarstwo, którego praktycznie nie ma, a leczy. To samo jest z tą pastą. Nie ma tej pasty, ale został po niej ślad, czyli pasta homeopatyczna. Wcześniej tutaj włożyłem, uzyskałem kilka deko specjalnej pasty. I składnik pochodzi w ogóle z kosmosu. To są już takie cuda niewidy, że naprawdę. Wystarczy włożyć do pojemnika, wyciągnąć i zostaje po niej ślad. Po pierwsze, nie potrzebuję wody, słuchajcie, wkładam. No i czyszczę sobie ząbki, zawsze są bielutkie, świeże i w ogóle najlepsze, jakie mogą być. Mogę śmiało trzymać, patrzcie się, taką zniszczoną szczoteczką, a da się też umyć. Teraz zobaczcie, biorę. Synowi się na przykład znudziła zabawka. Biorę na przykład, chcę mieć białą, nie? I w tej paście tutaj smaruję, smaruję wszędzie, tak, tak, tak. Szczepnę i proszę bardzo, zrobiła się biała, prawda? Tak samo, mamy jakiś tam rysunek, na przykład taki, nie? Tak jakiś zegar. Teraz chcę, żeby mieć białą kartkę. Szczepuję, szczepuję i proszę bardzo, jest biała kartka. Także będziecie mogli kupić tą pastę. No koszt musi być wysoki, kilka stówek na pewno, ale będzie starczała do końca życia. Prawie to gwarantuję. Także nie kupuj na razie na zapas jakiś past. Kup sobie jedną. Może, nie wiem, kiedy ten produkt wyjdzie. Jakaś nazwa. No, w ząbki wal. O, w ząbki wal. Może fajna taka polska. Nie, polska to teraz musi być Kolodyn, albo coś w tym stylu. Dobra, to będzie taka zagraniczna, w ząbki wal. Tyle na temat pasty. Chyba Wam się spodobało. Czekajcie, aż się pojawi w sklepach. Zbierajcie pieniążki, bo tania nie będzie.